Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Słuchaj, elektromobilność wywraca wszystko do góry nogami. Zgodzisz się ze mną. Rozmawiamy o tym niejedno, tak, niejednokrotnie.
Często.
Natomiast za tym kryje się nieco więcej, bo zmieniają się nazwy stanowisk, na które rośnie coraz większe zapotrzebowanie. Zmieniają się kompetencje specjalistów. I w zasadzie chciałbym dzisiaj porozmawiać o rynku pracy w kontekście elektromobilności.
Jak się zmienia rynek pracy w, w sektorze automotive w kontekście elektro...
Tak. Mhm.
Tak, no rozmawiamy o tym dosyć dużo, że ten przemysł się bardzo mocno informatyzuje. Z jednej strony uprościł się konstrukcyjnie, ale z drugiej strony to są technologie teleinformatyczne.
Dobra. Wiem. No to wiesz co, od razu z grubej rury. Kogo dzisiaj potrzebują firmy, jakich pracowników, jakich kompetencji potrzebują firmy zajmujące się rynkiem elektro, zajmujące się elektromobilnością? Nie tylko takie jak elocity, ale być może też e, konkurencyjne, być może też z sektora automotive i tak dalej.
Okej, no to, to, to z, z, z perspektywy takiej firmy jak elocity, to najbardziej potrzebni dzisiaj są programiści, deweloperzy, projektanci I T e, i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy...
Wow, wszyscy tego potrzebują.
O tak, poczekaj. Wszyscy ci, którzy, którzy rozwijają technologię, potrzebują y, programistów. To jest, y, to jest oczywista oczywistość, ale ci programiści powinni mieć taką specyficzną pasję jak y, motoryzacja i powinni się zarazić elektromobilnością, czyli powinni czuć, krótko mówiąc, samochód na plecach, jak nim jeżdżą. I wtedy, yy, wtedy wiedzą, co chcą zrobić. Mimo że tak naprawdę teoretycznie nie ma to wiele wspólnego z samochodem, ale trzeba czuć yy, ten przemysł, trzeba mieć pasję, trzeba, yy, trzeba kochać samochody, żeby, krótko mówiąc, stworzyć dobry produkt, który będzie nawet je ładował.
Ale serio?
To jest jedno. Tak, tak.
Wiesz co?
Sprawdza się to w elocity.
Mhm.
Z drugiej strony, idźmy dalej, producenci stacji ładowania za chwilę, czy już potrzebują programistów e, mikrokodu, czyli urządzeń. Hmm, chyba że kupują gotowe sterowniki, no to wtedy nie. No ale to rodzi się znowu, znowu nowa, nowa, może nie nowa branża, ale taka podbranża. E, produkcja sterowników, które mają zarządzać tym, jak te stacje ładują, czy mniej, czy więcej, jak się komunikują z samochodem i tak dalej, i tak dalej. I w przypadku, głównie w przypadku D C, ale w przypadku A C też. No i wreszcie dochodzimy do producentów motoryzacyjnych, którzy oprócz tego, że coraz bardziej ta produkcja się automatyzuje, czyli wiele robią roboty, no ale te roboty trzeba przecież zaprogramować. Trzeba wybudować, zaprojektować nowe platformy. Trzeba wreszcie zaprogramować samochód pod konkretny rynek. Czyli no pewnie masz tutaj dla mnie jakąś niespodziankę, zaraz mi, zaraz mi wrzucisz nazwami stanowisk, ale
Nie, na razie nie. Nie, na razie, na razie to potwierdza wszystko, bo ja pamiętam, Nie wiem, czy o tym kiedyś rozmawialiśmy, czy ci opowiadałem o tym, ale w zeszłym roku, chyba to było w zeszłym roku, chociażby Mercedes ogłosił, że na całym świecie do swoich fabryk potrzebuje, teraz uwaga, chyba ponad trzech tysięcy programistów. To bardzo ogólne jest stwierdzenie, bo dzisiaj wiesz, no, programista to już, to, to kompetencje jego są bardzo duże, ale tak, żeby to mocno uprościć, czyli ludzi od technologii.
Wiesz, poza tym, idąc za przysłowiem co kraj to obyczaj, to może się okazać, że prostymi zabiegami, prostymi zabiegami software'owymi możemy ten samochód dostosować do wymagań danego rynku, zmieniając się lekko albo mocniej oprogramowanie, interfejs użytkownika i, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Przecież to wszystko jest teraz programowalne, mówi się o tym, że to są smartfony na kółkach, czym do końca się nie zgodzę, ale, no ale wiesz, są też systemy wsparcia potem, czyli mówimy o tym, jak ładować samochód, jak zarządzać energią, czy programiści też tych mikrourządzeń, B M S-ów i tak dalej.
Mhm. A ja tak.
No ciekawe rynki.
E, wiesz co, z jednej strony to jest bardzo fajne, bo wiesz, że ja technologię kocham, ale z drugiej strony, kurczę, powiedziałeś, tak najwięcej uwagi swojej zwróciłeś na aspekt właśnie programowania. I rzeczywiście tak jest, że no, no dobra, rozłóżmy na czynniki pierwsze Elocity. Kogo w Elocity potrzebowaliście bądź potrzebujecie? Tylko najwięcej programistów?
No tak, no jesteśmy spółką technologiczną, którym, której, której produktem, tak można brzydko powiedzieć, jest platforma do zarządzania stacjami ładowania i wszystkie usługi wokół.
Mhm.
Oczywiście potrzebujemy też kierowników projektów, którzy zarządzają realizacjami. I to też ciekawe, że czym więcej taki kierownik projektu ma wspólnego z motoryzacją, tym lepiej. Czym więcej ma wspólnego z energetyką, tym lepiej, bo to jest taka specyficzna branża dzisiaj, która skupia wokół siebie z jednej strony technologię, z drugiej strony motoryzację, z trzeciej strony energetykę, z czwartej strony jakiś zdrowy rozsądek i podejście praktyczne do zarządzania projektami. Także tu się... Oczywiście o, o każdym projekcie możesz tak powiedzieć, że wymagany. Jak budujesz statek, no to powinieneś wiedzieć coś o, o, o tym przemyśle, a tutaj mamy tych, tych aspektów wiele.
Mhm.
Zwłaszcza że potencjał funkcjonalności platformy i rynków docelowych jest w zasadzie dzisiaj nieograniczony. Więc czym więcej dzisiaj wymyślimy i zakodujemy, tym łatwiej będzie w przyszłości.
Wiesz, ja się z tym w zupełności zgadzam. Celowo cię nie przerywam i, i pozwalam ci rozwinąć te twoje wątki. Lekka taka, powiedzmy, dygresja, ale potwierdzająca to, co mówi, że, że dzisiaj jakby ten zakres kompetencji, możliwości będzie bardzo szeroki. Jak wiesz, ostatnio byłem na premierze Nissana. Dzisiaj nie będzie o Nissanie, ale w jego infotainmencie na przykład pojawia się integracja z Amazonem, z Alexą, generalnie mówiąc, czyli systemem
Mhm.
głosowym, prawda? Do sterowania. Asystentem głosowym. O, brakowało mi tego słowa. I teraz tak, jeżeli z pozycji samochodu, oczywiście w języku angielskim, możesz sterować swoimi urządzeniami w domu, albo w domu możesz na przykład za pomocą asystenta głosowego odpalić sobie przysłowiową e, klimatyzację w aucie, już bez konieczności używania aplikacji, no to patrz, gdzie my jesteśmy. I ktoś to musi zintegrować.
Fascynujące. Ja na to patrzę z innej strony.
<laughs> Nie, no serio?
Nie, to ja...
W ogóle cię to nie jara?
Wiesz, ja mam aplikację, włączam sobie <laughs> samochód, nagrzewa się albo chłodzi, jest okej, nie, no nie będę gadał do smartfona.
Nie, kurczę, ale, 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 no dlaczego? Wa- właśnie, posłuchaj, bo ty jesteś trochę starej daty.
Tak, mnie bardziej, ale poczekaj.
Moment, nie przerywaj mi, moment. Bo badania pokazują, u nas w Polsce mm, e, asystenci głosowi jeszcze nie odgrywają tak dużej roli.
<laughs>
Wiesz dlaczego? Bo e, język polski jest jeszcze pewnie trochę trudny dla tych urządzeń. Natomiast w Stanach Zjednoczonych ja dotarłem do badań, że już y, blisko chyba, no nie chciałbym teraz przesadzać, ale kilkadziesiąt procent ludzi rzeczywiście korzysta z asystentów głosowych, bo to jest strasznie wygodne.
To ja... No super. Nie kupuję tego. Powiem ci, e, <laughs> powiem ci, co mnie fascynuje w tym wszystkim.
Skąd go wzięliście? No.
E, napisałem taki felieton ostatnio do menadżera floty o tym, że hybrydy typu plug-in to stracona szansa motoryzacji i tam wskazałem braki technologiczne, które dzisiaj są, bo napęd jest okej, ale to, jak nimi sterować, e, powoduje, że te samochody są coraz mniej funkcjonalne. Wiesz, mogłyby te inteligentne systemy podpowiadać użytkownikowi, albo użytkownik mógłby się komunikować z taką hybrydą i powiedzieć, ja dzisiaj będę jeździł dużo. Przeprogramuj mnie tak, żebym jeździł trochę jak zwykła hybryda, czyli startował z prądu, a niekoniecznie jeździł do stu dwudziestu na tym prądzie, tylko żeby mi się odcinało do, do czterdziestu na godzinę. I wtedy efekt z tej hybrydy pod kątem zużycia paliwa byłby dużo mniejszy, du, du, dużo lepszy niż, niż jest. Więc jakby mnie bardziej fascynują te technologie, które są zabudowane w aucie, które analizują to, jak się porusza kierowca, pomagają mu się optymalnie ładować, pomagają zadbać o to, żeby nie przeciążyć na przykład budynku, w którym ten samochód się ładuje i tak dalej, i tak dalej. Te, te wszystkie funkcje, które gołym okiem są niewidoczne dla użytkownika, ale sprawiają, że żyje mu się z elektrykiem trochę prościej.
No dobra, no ale to co, myślisz, że pojawi się nagle taki gość, wymyślił sobie coś takiego?
Podjeżdżasz, wiesz, podjeżdżasz do... Mm.
Poczekaj, poczekaj. Ja wam to coś takiego napiszę, bo na przykład w przysłowiowym, nie wiem, Fordzie, Volvo, mm, Toyocie czy jeszcze gdzieś, żeby tam nikogo nie urazić, brakuje takiej funkcjonalności i oni go wpiszą, wow, ale super zaprogramowałeś, wrzućmy to do naszych samochodów. Michał, to jest proces.
No proces, no ale wiesz, no czegoś trzeba zacząć, wiesz, ale to, to, to jakby powinno być standardem. Albo nawet wykorzystując twojego asystenta głosowego, podjeżdżasz pod ładowarkę i mówisz w swoim garażu podziemnym w apartamentowcu, jutro przejadę tylko siedemdziesiąt kilometrów, naładuj mnie tak, żeby mi wystarczyło.
I ona bilansuje to z innymi samochodami, nie przeciąża mocy budynku i to się ładuje i wtedy faktycznie można by wykorzystać.
Ja ci powiem więcej. Tam to, to powinno być już, czy to, to, to jest, to jest możliwe, że to będzie tak, e, nie to, że zautomatyzowane, to będzie na podstawie algorytmów i twoich dotychczasowych, powiedzmy, kalendarza wstecz do przewidzenia, że nie będziesz musiał mówić, że jutro przyjadę siedemdziesiąt kilometrów, tylko <laughs> taka stacja ci powie albo samochód ci powie.
No, a widzisz? A, widzisz, czy... Trafiło na podatny grunt.
Samochód, samochód ci może powiedzieć, wydaje mi się, że twoja jutrzejsza trasa będzie w granicach siedemdziesięciu kilometrów. Czy potwierdzasz to? I to wtedy okej. I wtedy ła- i ładujemy cię na, na siedemdziesiąt.
Albo chłopie, odpocznij, weź wolne. Jutro odpoczywamy, ty i ja, i bateria.
No. Więc dobra, to po prostu wiesz, trafi, ty trafiłeś tak, ja bym mógł o tym wymyślać, wymyślać i wymyślać coraz fajniejsze usługi. Natomiast wracając do mm, rynku pracy i kompetencji, e, znalazłem, czy nawet sami to podesłałeś, bądźmy szczerzy, e, kilka ciekawych, tak, cie-, ciekawych wakatów, e, które, na które obecnie poszukują firmy z sektora elektromobilnościowego.
Mhm. Ciekawych wakatów. Mo- producenci samochodów.
Mhm. Na całym świecie. I poczekaj, na przykład spójrz. Digital, Co- Digital Cockpit Voice Assistant.
No właśnie, to jest trochę to, co ty mówisz o Alexie, ale tutaj akurat ta marka motoryzacyjna chce zaimplementować prawdopodobnie własną technologię i szuka kogoś, kto to zaprojektuje, a potem doprowadzi ten projekt do...
Wow, ale wiesz, jakie to są, patrz, jakie to są, jakie to są rzeczy, co? Jakie to są stanowiska.
Wyobrażasz sobie w Polonezie takie, taką, taką funkcjonalność? No proszę.
Błagam, błagam. Tak, w Polonezie.
No tak się zmienia rynek.
Izera, hello, świeży temat, twój ulubiony, fabrykę stawiają.
No, by, być może.
Zaproś, zaproś znowu tego pana, niech poopowiada, kogo szukają.
Dobry pomysł.
<laughs> Serio.
Hmm?
Może tam się rzeczywiście coś dzieje. Poczekaj, szukam, no bo to są, wiesz, takie typowe tam user representative, product and pricing specialist.
Ale jest też kierownik pro, pro, projektu dotyczący clouda i ten cloud ma nie dotyczyć...
Tak. No właśnie, chmura jest...
Ale zobacz, tam akurat nie ma nie dotyczyć interfejsu użytkownika, ale chmury, która będzie zarządzała wymianą baterii, bo to jest marka, która ma wymienne baterie, możesz podjechać na taką stację wymiany baterii i sobie tam baterię wymienić.
Mhm.
No i tam, tam jest całym, cała masa ciekawych danych zebranych i trzeba tym zarządzić.
Ale Michał, no dobra, ale dzisiaj, bądźmy znowu szczerzy i zejdźmy na ziemię, w mojej opinii nie ma możliwości prowadzenia dużego biznesu bez korzystania z chmury. To jest jakby taki must have, no to wręcz, to wręcz jest konieczne. Ba, dzisiaj to się trzeba zastanawiać, czy korzystamy z jednej chmury, czy z kilku chmur, czy z chmury prywatnej, czy z chmury publicznej. To są wyzwania, a nie czy iść w chmurę, czy nie.
No dlatego właśnie taka, takie stanowisko jest poszukiwane, żeby tą chmurę zaprojektować i wyciągnąć z tych danych jak najwięcej korzyści biznesowych.
No patrzę, co tu jeszcze jest takiego y, ciekawego. No jacyś tam doradcy, aplikacja, ale tak, ale rzeczywiście, jeżeli, jeżeli mielibyśmy być szczerzy i oddać to, o czym powiedziałeś, to większość jest w obszarze technologicznym.
Dużo, dużo, dużo programistów jest poszuki-, dużo programistów jest poszukiwanych.
Tutaj spoza, mm, spoza obszaru technologii <laughs> nie widzę, wiesz, nie widzę.
Spoza automatyki technologii. Nawet marketing ma, zobacz, nawet to stanowisko marketingowe ma taki mocny wydźwięk technologiczny, ma mieć.
No bo to jest digital marketing.
A, widział pan.
Tak, więc takie rzeczy. Dobra. Jest jeszcze jeden bardzo fajny temat. W zeszłym roku chyba jak byliśmy razem na, tam w Łodzi, na, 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 jak to się na kongres elektromobilnościowy, wystawiała się jedna z uczelni, która otwierała w ogóle kierunek elektromobilnościowy. Czy uważasz, no i to nie jest jedyna, no pojawiają się coraz więcej e, tego typu kierunków.
Mhm.
E, czy twoim zdaniem to jest, warto na takie studia się dzisiaj wybrać? Wiesz, dlaczego pytam? Bo czasami jest tak, że nawet w tym obszarze technologicznym, że aby pracować w danej firmie, to wykształcenie kierunkowe, czyli studia, wcale nie są ci potrzebne, bo możesz później zrobić, nie wiem, kilka kursów czy czegokolwiek i twoje kompetencje znacznie się zwiększą. Jak oceniasz szkolnictwo pod tym kątem? Wyższe.
Mm, masz rację. Natomiast y, trochę będę może tutaj sceptyczny.
Mhm.
Nie wiem dzisiaj, czy mamy takie kadry naukowe, które będą w stanie wy, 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 wykształcić ekspertów elektromobilności. Trzeba zacząć. Natomiast ten świat pędzi, więc tutaj trzeba raczej kształcić otwarte głowy. Jeżeli ten kierunek będzie kształcił otwarte głowy, gotowe na zmiany i gotowe do tego, żeby te zmiany też projektować, to czemu nie? Natomiast faktycznie, wiesz, to jest tak, jak ja się kiedyś dawno temu uczyłem, jak studiowałem informatykę, bo dawno temu studiowałem, to były moje pierwsze studia. Uczyłem się programować w Pascalu, potem w jakim, potem w C, nawet jak pracowałem jak programista, potem już tego nie używałem, bo były application buildery. No ale ta podstawa gdzieś tam zostaje i ona pozwala później podjąć pewne decyzje, które są, które, które są trafione. Czyli jakby nie odcinajmy się od korzeni motoryzacji, pokażmy to, nie odcinajmy się od korzeni energetyki, pokażmy to wszystko, nauczmy się tych rzeczy elementarnych po to, żeby móc budować potem rzeczy skomplikowane, wielkie i zautomatyzowane.
Czy ja absolutnie nie neguję pomysłu, nie neguję szkolnictwa wyższego, bo to jest super, tylko bardziej zmierzałem do tego, czy dzisiaj, wiesz, właśnie ta wiedza, która jest przekazywana, jest tą wiedzą, z którą później na przykład mogę przyjść do Elocity, ukończyłem, zrobiłem pięcioletnie studia, czy tam studia inżynierskie i, i co, i weźmiecie mnie?
Mhm. No to tak, ja też nie, tylko... Mhm.
Czy, czy dopiero, poczekaj, czy dopiero to jest początek do tego, żebym ja zaczął się na bazie swojej zdobytej wiedzy dopiero zaczął się uczyć.
Ty wiesz, no... To wolałbym dobrego kierownika z pasją motoryzacyjną albo z wiedzą energetyczną, to wolałbym dobrego programistę, który ma pojęcie o tym, jak się jeździ samochodem, rozumie to i tak dalej.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
A tutaj, jeżeli taka uczelnia jest w stanie wykształcić wizjonerów, którzy zaprojektują tą zmianę, bo ona dalej będzie trwała e, i ułatwi, e, chociaż to, to, to nie mam wątpliwości, że to ładowanie za chwilę będzie tak proste, że nie będziemy już narzekać na czas i na, na, i na brak infrastruktury, taką mam nadzieję, no to tylko dobrze.
Mhm. No dobra, to w takim razie, gdybyś został poproszony o mm, rozbudowę kierunku elektromobilności na jednej z uczelni wyższych, jaki byś tam zakres tematyczny, jaki byś tam przedmioty widział, co byś chciał włożyć, o czym powinni się dzisiaj studenci, czego powinni się uczyć?
Historii motoryzacji, czyli tego, jakie były napędy, jakie przechodziły ewolucje, dlaczego elektromobilność sto lat temu, mimo że zaczęła się dobrze rozwijać, to już o tym mówiliśmy, na przełomie wieków w tysiąc dziewięćsetnym roku w Nowym Jorku jeździło dwieście elektrycznych taksówek.
Raz. No to jest bardzo ważne. Ale wiesz,
Wiesz, tu trzeba pokazać, jakie, jakie były przeszkody rozwoju po-, poszczególnych technologii motoryzacyjnych, dlaczego doszliśmy do elektromobilności, z czego wynikają słabości i zalety napędu elektrycznego, z czego wynikają słabości i zalety napędu wodorowego, chociaż to jest napęd elektryczny paliwa wodorowego, to samo z silnikami spalinowymi.
ale wiesz, to jest bardzo fajnie, co mówisz, bo chociażby sam, e, sam, sam, sam Ferdynand Porsche, e, on przecież kombinował z silnikami elektrycznymi.
Mhm. No tak się nazywał, był taki, był taki pojazd pokazywany na, znowu na wystawie w Paryżu w tysiąc dziewięćsetnym roku.
Mhm.
E, Sempre Vivus się ten pojazd nazywał, albo druga nazwa Lohner Porsche Mixte Hybrid. On miał dwieście kilometrów zasięgu, z napędem mógł być na przód albo na cztery koła.
No dlatego ta historia motoryzacji, chylę czoło, bardzo ważna.
Tak.
Co jeszcze?
E, podstawy energetyki. E, czyli na, na pewno fizyka jest bardzo ważna. W ogóle przy, przy, przy projektowaniu samochodów fizyka i przy prowadzeniu samochodów fizyka jest jednym z podstawowych elementów.
Fizyka ewidentnie. Znaczy, to wiesz co? Taka moja drobna dygresja.
<laughs>
Ja w liceum fizyki nienawidziłem. Ja uciekałem oknem z tej fizyki, w ogóle przyznaję się bez bicia.
Mhm.
Natomiast dzisiaj, po tych kilkudziesięciu latach mojego życia, widzę i na przykładzie motoryzacji, jak ona jest rzeczywiście ważna.
E, no i myślę, że dla takich ludzi ważne też byłoby wzornictwo przemysłowe. Mimo wszystko. To jest taki przedmiot, który nam się kojarzy trochę z nudnym projektowaniem, e, nie wiem, może stolików i krzeseł. Tak, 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 tak sądzę, że tak to odbierają, tak to odbiera statystyczny Kowalski.
Mhm.
Ale czy projektowanie U X-a, no to to jest niesamowicie ważne.
No tak, tak, tak.
I zwłaszcza w przypadku koncernów motoryzacyjnych, jak to się mówi ładnie, gdzie trzeba zachować D N A marki. Również w tym, nie chciałbym powiedzieć brzydko feelingu, ale w tym, w tym odbiorze samochodu przez kierowcę, który jest przyzwyczajony do danej marki.
Mhm. Mhm.
To są takie aspekty, które, które dzisiaj trzeba trochę przemodelować.
Ja bym do, tutaj dołożył szeroko pojętą w ogóle transformację cyfrową.
No tak.
No bo to jest, wiesz, o, o tym rozmawiamy, to jest kluczowe, te aspekty technologiczne.
No i wiesz, i jeszcze, jeszcze jeden mój, jeszcze jeden mój konik na sam koniec.
Mhm.
Cyber security.
O wow. Wiesz, o tym możemy porozmawiać, pewnie warto by było poświęcić całą naszą rozmowę cyberbezpieczeństwu w kontekście stacji ładowania, bo wiesz co, ten temat co jakiś czas się pojawia, on co jakiś czas wychodzi i z mojego punktu widzenia, wyprowadź mnie z błędu, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że dzisiaj, ja nie mówię o waszych, mówię ogólnie, stacje ładowania samochodów elektrycznych pod względem cyberbezpieczeństwa to chyba jest trochę słaby punkt operatorów sieci.
Mhm. Na pewno jest to temat na kolejny odcinek, na jeden z kolejnych odcinków.
<laughs> Mam cię tutaj. Cześć Michał.
Cześć Paweł.